Hej, e, witam Was z tej strony Space Empiria. E, już chłodniej, dużo chłodniej, e, więc e, trzeba się ubrać znacznie, znacznie cieplej. Nie wiem, czy mi się ta kurtka przyda dzisiaj. Musimy się naprawdę e, pół godziny ubierać i jakieś ciekawe stroje wymyślać, no to średnio to może się sprawdzić. To takie są moje doświadczenia, jeżeli chodzi o jazdę zimową, e, taką sportową. To prędzej czy później trafiamy na mocne zniechęcenie ze względu na chłód, który do nas głównie dociera nie przez górę, nie przez dół, tylko przez buty. Właśnie one są najbardziej wrażliwe na ochłodzenie. Ale dzisiaj jest to kolejny mój dzień taki treningowy. Ja nie wrzucałem żadnych odcinków z tego, jak no, tą formę chcę poprawić. Ale dzisiaj może coś wam opowiem o tym, jak ja robię. Więc ja stosuję, i to nie będzie nic nowego, jak wam powiem, że interwały. Wszem i wobec wiadomo, że są one skuteczne. Jest to nic innego jak w takich treningach siłowych, no, zmuszanie organizmu do, uwaga, do e, treningów e, no, siłowych, czyli po prostu zwiększanie tego obciążenia do granicy wytrzymałości. I to tak samo funkcjonują nogi, jak i ręce i inne części ciała. Więc takie interwały ja robię systemem dwa na dwa, czyli dwie minuty e, sprintu w strefie e, czwartej, czyli jest to strefa, przypomnę, trzecia to tempo, czwarta to jest strefa progowa, czyli tam, gdzie te mleczany zaczynają przeważać już nad ich e, utylizacją w organizmie, więc no, duży wysiłek. Jeżeli chodzi o tętno, to mniej więcej ono się utrzymuje na poziomie sto sześćdziesiąt pięć sto siedemdziesiąt, w zależności od dyspozycji, od pogody też. E, dwa na dwa oznacza nie mniej, nie więcej niż dwie minuty takiej jazdy i to jest mniej więcej tempo trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć na godzinę. I potem mamy dwie minuty jazdy i to nie jest zatrzymanie się czy spokojna jazda, tylko też utrzymywanie tempa, czyli ta trzecia, druga, trzecia strefa. I tam ta prędkość spada o jakieś pięć kilometrów na godzinę. No tak to właśnie wygląda. A dzisiaj zapraszam Was. Możemy zrobić sobie krótki trening, ale pojedziemy też na górki. Tej trasy Wam jeszcze nie pokazywałem.
E, także będziemy jechali sobie tutaj kawałeczek prosto, jak widzicie, a potem zjedziemy sobie na ciekawsze tereny. Dzisiaj są mgły, ale to wszystko będzie po asfalcie. To w praktyce wygląda. Mamy na przykład czterdzieści osiem, więc ruszamy. Jeśli tam je, jakaś, jakiś się interwał nagrał, to będzie powtórka. Lecimy tak, jak nie mamy e, wyczucia jeszcze, to na interwale nie powinniśmy mówić płynnie, tylko pojedyncze słowa, dlatego że to ma być jazda. No tu niestety nie pojedziemy tak jak chcemy, bo a dopiero tutaj odtąd to nic, nie przejmujemy się, to nic nie szkodzi. Takie przerwy nie mają znaczenia. Kończymy po prostu te dwie minuty normalnie, żeby potem mieć parzyste, parzysty czas na stoperze. Ja to tak robię akurat. No i chodzi o to, żeby być w strefie, gdzie brakuje tlenu, czyli tak nie możemy płynnie mówić pojedyncze słowa, zaledwie tętno ponad sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć powinno wskoczyć. Na prędkość też nie ma co patrzeć, to nam nic nie mówi. Pierwsze poczucie siły, potem tętno i wystarczy. No i teraz jedziemy dalej. Dwie minuty spokoju, czyli tempo, ale nie ciśniemy. To ma być taki rodzaj odpoczynku do stu czterdziestu. Może się uda uspokoić. Zobaczcie, tętno spada. Jest żółta strefa. Tu jeśli jest górka, to nam wskoczy wyżej, ale też nie ciśniemy pod nią. To ma być odpoczynek taki lekki, bo za minutę mamy kolejną, kolejny sprint właśnie taki.
I takich treningów, właśnie takich, e, ja robię na jednym treningu osiem, czyli osiem razy dwie minuty sprintu. Łącznie około godzina dziesięć, godzina dwadzieścia mniej więcej tak wychodzi. I to też wystarczy co drugi dzień wykonywać sobie takie interwały, nie codziennie. I proszę, tutaj mamy kolejny. To już będzie chyba czwarty dzisiaj lub piąty. I dwie minuty ciśniemy. I tylko naciskanie na pedały. Ja robię, nie ciągnę do góry, tylko naciskam. To nie jest lekko. Jeszcze minuta. I tętno sto siedemdziesiąt cztery. Jeszcze piętnaście sekund. I zaraz mamy koniec.
I serię kończymy o, tak jak poprzednio, tempem, przygotowując siły do kolejnego sprintu. Ale rower nie jedzie sam, trzeba trenować. Tą wolną jazdę też jest wilgotno, więc woda się zbiera w nosie. I to jest ta trasa też taka widokowa do Trąbek Wielkich. No ona idzie wzdłuż ulicy, niestety. No ale cały czas jeździć w tym samym miejscu to też mi się wydaje za nudne trochę. No i możemy sobie zrobić ostatni interwał tutaj. Akurat jest pięćdziesiąt sześć. Cały czas jest prosto. I lecimy. Oczywiście podchwytem ja to robię, żeby trenować też tą maksymalną siłę, bo wtedy możemy naprawdę docisnąć w tej pozycji najbardziej.
No. I tak to właśnie te interwały wyglądają. Po co? Żeby wymusić wzrost siły właśnie poprzez to, że zmuszamy nasze mięśnie do pracy ponad swoje normalne możliwości. Czyli wychodzimy z takiej strefy, gdzie jest to dla nas jazda przyjemna, nie męczymy się zbytnio, czyli z tak zwanej znanej strefy komfortu, bo tylko wtedy będziemy mieli przyrost siły. Jeżdżąc cały, cały czas na długie trasy, kilkuset kilometrowe, siły nie zbudujecie. Niestety. Wytrzymałość tak, ale to nie, tak, tak nie zadziała. Identycznie jak na siłowni. Nie podnosimy non-stop czterdziestu kilogramów czy sześćdziesięciu, tylko cały czas staramy się iść w górę. Czyli wykonujemy serię co drugi, trzeci dzień z największym możliwym ciężarem, nawet tak, że z tyłu ktoś za nami staje i nam pomaga w razie czego ten ciężar lekko podnieść i po pewnym czasie zauważymy, że jesteśmy w stanie już sami takie ciężary podnosić. I to tak samo działa na mięśnie każdego rodzaju, na mięśnie właśnie, które nadają siłę i również na te, które dają nam wytrzymałość, one też uczą się mocy. Więc to jest taki trening interwałowy, właśnie tak to wygląda. Z pulsometrem można to fajnie wykonać.
I jeszcze wam pokażę, bo nie wiem, czy to się nagrało dobrze, jak można sobie, jak ja mam ustawiony właśnie licznik, żeby... Akurat mi się bateria skończyła, więc wymieniłem przy okazji, założyłem coś ciepłego, bo żeby się tu nie wychłodzić. I kontynuując, czyli nie wiem na czym to, chyba tam, że po lewej stronie mamy tota, czas total, a poniżej na najmniej istotne właściwie, ale też fajnie mieć prędkość aktualną. I to się u mnie sprawdza, możecie sobie to oczywiście zgapić albo ustawić po swojemu, każdy ma różne metody. Wahoo ma też takie interwały wbudowane. E, próbowałem z tym jeździć i to można zastosować na trenażerze. E, bo w ruchu ulicznym, gdzieś właśnie w trasie, jak wyjedziemy, to e, musimy się czasami zatrzymać przed przejściem, przed przejazdem. E, lecą minuty, bo jest światło i to się w ogóle nie... No ja tego nie mogłem zastosować. To można, jak macie gdzie jeździć, e, to wtedy tak. Hej, no i e, jesteśmy w połowie trasy, za chwilkę będzie powrót. Mam nadzieję, że e, nie będzie padało, chociaż tutaj widać, że troszeczkę nam się pogoda psuje. Co do stroju, to pierwszy raz wyciągnąłem tą kurtkę przeciwdeszczową. E, to jest zwykła kurtka Eufi, Eufe, tak stówka mniej więcej, sto złotych kosztuje. E, to nie jest żadna membrana typu, że ona jest tam, e, przewodzi jakby parę wodną, nie kosztuje dużo, ale spełnia swoje zadanie, bo chroni przed deszczem i też chroni przed wyziębieniem. Tak jak teraz mamy chwilkę przerwy, że ja mogę po prostu sobie nie tracić ciepła i zatrzymać się, postać. Więc nakładam ją, jest leciutka, zmieściła się do tylnej kieszonki kurtki rowerowej, znaczy koszulki rowerowej, to jest ważne, normalnie wchodzi bez problemu, nie? Dosyć dużo zajmuje miejsca, ale się mieści. I teraz miałem wam też opowiedzieć, a no i założyłem nogawniki, to nie są spodenki takie jednoczęściowe, tylko jak widzicie to jest no, normalnie taki ten, taki ra, taka rajstopka. No nic się nie zsuwa, fajnie, bardzo jakieś tanie, nawet miałem sprzed wielu lat, to się to ubrało, jest ciepło. Ale wracając, miałem wam opowiedzieć właśnie, jak minęły mi te dwa miesiące, takie podsumowanie zrobić. I założenie moje było właśnie przez te dwa miesiące, jak kupiłem sobie tą, ten rower sportowy, żeby popracować nad kondycją i przede wszystkim zredukować wagę, bo ważyłem za dużo. Miałem słabe wyniki też, nie ukrywam. Chodzi mi głównie o cholesterol, dosyć wysoki był, więc była zarówno dieta, jak i wysiłek. Wysiłek był w strefie tlenowej, czyli taki wysiłek w drugiej strefie E, chodzi o to, że nie forsowałem się, nie, nie, nie było to duże tempo, nie były to żadne interwały wtedy, tylko były wyjazdy e, kilkudziesięciokilometrowe, początkowo czterdzieści, potem sześćdziesiąt, potem były osiemdziesiątki e, i mniej więcej dwa razy w tygodniu robiłem takie trasy sto kilometrów, a najdłuższe to się udawało te sto pięćdziesiąt zrobić. Tam wpadła też sto czterdzieści w drodze. Czyli łącznie przez te dwa miesiące, od kiedy ten rower kupiłem, czyli od, po, od połowy lipca do, e, no, do, do, do jedenastego września, tak dzisiaj mniej więcej jest ta taka data, to minęły dwa miesiące i przejechałem tam pi razy drzwi dwa i pół tysiąca kilometrów. No to wychodzi ponad tysiąc miesięcznie. E, no i jak ja sobie podzieliłem przez te dni, to, to te treningi no były intensywne, ale same treningi to, to nic, bo jeszcze nad redukcją wagi, bo to nie powiedziałem, że schudłem i to całkiem sporo. Na wadze nie wiem, bo nie ważyłem się przed całym tym zabiegiem, ale no myślę, że spokojnie pięć kilogramów takiej masy tłuszczowej to się udało zgubić, bo, bo ważyłem myślę, że z osiemdziesiąt dwa kilogramy, a teraz na wadze najmniej jak miałem to siedemdziesiąt pięć i pół, czyli jakbyśmy tak porównali, to siedem kilo, ale liczę, że te dwa kilogramy to była woda czy coś, więc tak pięć kilo. Ale najważniejsze jest wizualnie, nie? Wizualnie też jest efekt, jest lepsze wcięcie, mniejsze obwody, co się przejawia w tym, że stawiamy mniejszy opór aerodynamiczny, po prostu jest nam łatwiej na podjazdach, czuję tą różnicę, czuję, że szybciej mogę jechać, to oczywiście siła też wzrosła. Ale siłę trenujemy dopiero na interwałach, to teraz dopiero zacząłem, to jest taki jakby drugi etap. Co do też diety, bo to też bez diety, jak wiadomo, się schudnąć nie da, czy w ogóle bez diety się nie da też poprawić wyników takich właśnie, na przykład cholesterol też, no nie mając diety też nie, nie zgubimy tych pokładów zalegających nam tam gdzieś w żyłach czy w tętnicach. No więc u mnie było to tak, że ja zrezygnowałem ze smażonych rzeczy i tu ja wam wyliczę, jak to jest. No po prostu gotuję wszystko na parze, na parze mięso, na parze ryby, na parze ziemniaki też można robić, chociaż w wodzie, ale nie smażone. Fasolka na parze, brokuły na parze, kalafior też można zrobić na parze. E, smakuje to dobrze, można sobie przyprawić, robi się naprawdę super, bo nie musimy tego pilnować. E, wadą tego rozwiązania jest po szyb-, no, wzrost energii elektrycznej, co teraz e, musimy to wziąć pod uwagę. To wbrew pozorom jest istotny czynnik, bo To urządzenie, które ja mam, to działa na prąd po prostu, ale jest typu wstaw i zapomnij, czyli wstawiamy sobie taką piramidkę, to się wszystko fajnie gotuje i za-, ustawiamy na dwadzieścia minut, idziemy sobie na film, przychodzimy, wszystko gotowe, kładziemy, jemy. Ale płat-, kosztuje to więcej, bo tam no, ceny energii wzrosną, a, a to po prostu pobiera tysiąc pięćset watów. To jest taka dygresja. Druga rzecz, o której też warto wiedzieć, to eliminacja takich tłuszczy, które spożywamy podczas śniadań czy kola, tudzież kolacji. O śniadaniach zaraz też Wam powiem, bo ja po prostu zrezygnowałem ze śniadań i nadal ich nie jem. Biorę natomiast kanapki ze sobą, czy to na treningi, czy to idąc do pracy, i zjadam je trochę później. Co do śniadań przed treningami, tu są, tu jest opinia jakby jednoznaczna, jeżeli chodzi o lekarzy czy trenerów sportowych, takich, o których ja wiem, że warto im zaufać, a mianowicie, że jeśli wykonujemy treningi mało intensywne, to możemy je i w przypadku redukcji tkanki tłuszczowej nawet przy, może to przynosić pozytywne efekty, możemy to tych śniadań po prostu nie jeść. Warunek jest taki, żeby jednak unikać wtedy treningów interwałowych, czyli takie właśnie treningi wytrzymałościowe możemy wykonywać sobie na czczo i ten pierwszy posiłek możemy zjadać na przykład po godzinie dopiero. I może to mieć pozytywny wpływ, zwłaszcza w przypadku kobiet, na szybsze spalanie, czy na większy procent spalanych tłuszczy w stosunku na przykład do węglowodanów, bo tutaj w przypadku właśnie spalania tłuszczy musimy pamiętać o tym, że organizm spala zawsze część tłuszczy, część węglowodanów, nie, nie właśnie to, to jest jakby tak proporcjonalnie. I chodzi nam głównie o to, jak, e, jakimi sprytnymi sposobami zmusić organizm, żeby w procesie spalania wykorzystywał jak najwięcej tłuszczy, a mniej tych węglowodanów. Nad tym się wszyscy głowią już od wielu dziesiątek lat i są różne metody farmakologiczne na pewno też. E, no a jedną z nich jest właśnie jazda na czczo. No ale teraz jak eliminujemy, czy, czy co ja wyeliminowałem? No przede wszystkim w ogóle nie używam masła, żadnych serów żółtych, wszystkie takie chude rzeczy, czyli można sobie kupić churą, chudą mozzarellę, chudy twarożek, dwuprocentowe mleko zamiast trzy dwa do kawy. Kawę nie robić cappuccino, tylko dolewać trochę mleka i resztę wody, też smakuje.
Dobra jest, bardzo dobra z ekspresu, a jednak ilość mleka jest znacznie mniejsza, zwłaszcza jeżeli pijemy cztery czy pięć filiżanek takiej kawy dziennie. Chleb, zamiast tego masła można oczywiście awokado sobie smarować chleb. Teraz jeszcze o żółtym serze mówiłem, to jest dużo, dużo tam jest tłuszczu. Twaróg, można te, do, do smarowania też twarożek kozi wykorzystać sobie, on ma naprawdę ma, mało tłuszczów. No i oczywiście jeżeli chodzi o słodycze, no to tutaj musimy pamiętać, za, że, że tych słodyczy ma nie być. No po prostu ma nie być, tak samo suchy, słonych przekąsek, jakichś chipsów, absolutnie takich rzeczy nie jemy wcale. Słodycze naprawdę sporadycznie gdzieś przy okazji wizyty u kogoś, to wtedy tak. Co do napojów, to też uwaga na soki. No ja mam słabość do owoców i tych owoców jem za dużo i moje efekty by były lepsze, gdyby nie duże ilości jabłek właśnie, czy pomarańczy, tych bananów też trochę może było za dużo. Ale te, z tych owoców ja polecam też grejpfruty. Mają dużo witamin, a nie są tak mocno kaloryczne. Trochę się chłodno robi, zaraz wracam. To, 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 to jadłem właśnie te grejpfruty z takich moich odkryć owocowych, fajnych. Wszystkie też owoce leśne są bardzo mało kaloryczne, czyli borówki amerykańskie można jeść, maliny, truskawki też są mało kaloryczne, chociaż są słodkie, a to już nie jest pora, ale na borówki amerykańskie to nadal, nadal chyba jest pora, to, to można też jeść, one nie są mocno słodkie. Gruszki też nie są mocno kaloryczne, też można sobie tutaj je wpleść do jadłospisu. I owoce ogólnie dają cukry, też muszą być oczywiście w tej diecie, tylko żeby one nie, nie ze słodyczy żadnych właśnie takich czekolad, gdzie jest dużo tego tłuszczu, tylko no właśnie z, z takich, gdzie mamy też witaminy. No dobra, zobaczymy jak dalej będzie z moimi tutaj rowerowymi zmaganiami. A będzie tak, będą interwały, pogoda jest już coraz gorsza, więc ja mam trenażer już kupiony. Ja go już kupiłem, jak były duże obniżki, to jest trenażer Wahoo Step.
taki interaktywny, więc będzie można na jeździć na podjazdach, na turniejach. Można, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze go nie uruchomiłem, bo po prostu muszę zmienić oponę z tyłu. No na razie nie ma potrzeby, bo idę na dwór, ale już niebawem zrobi się zbyt zimno, żeby wychodzić na rower szosowy albo śnieg, czyli jeszcze ostatnie, myślę, że miesiąc, może góra do listopada. No to chyba nie pojeżdżę, ale myślę, że już w październiku ten trenażer sobie zrobię i, i po prostu przerzucę się na treningi domowe. No i potem jak się sezon zacznie, zobaczymy, jakie będą efekty takich właśnie treningów. Także trzymajcie się cieplutko, kolarze. Wszystkich Was pozdrawiam. Życzę Wam sukcesów, szerokiej drogi, bezpiecznej drogi i do usłyszenia na kolejnych rowerowych odcinkach. Cześć!